Witam bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu, treningu charakteru. Za nami już spory odcinek drogi. Mam nadzieję też, że prowadzicie jakiś dziennik tych wszystkich wydarzeń, które mają miejsce w waszym sercu, bo to spotkanie z, ze sobą jest często jak trzęsienie ziemi, prawdziwe tsunami. Te wszystkie zjawiska, które dzieją się na zewnątrz, to jest to fenomenalne odkrycie i, i tutaj zaczynamy pisać nasz życiorys z wielką pasją, że to wszystko, co dzieje się na zewnątrz, dzieje się też w naszym wnętrzu. Tak jakby cały wszechświat był schowany w moim i twoim sercu. Więc dopiero wtedy to, ta podróż zaczyna mieć ten nieprawdopodobny wymiar i ta jeszcze wielka, fenomenalna tajemnica, że każdy z nas jest zupełnie inny i tę drogę w głąb siebie przebywa tylko i wyłącznie jeden, jedyny raz. Każdy krok unikalny. I, i to jest też dla mnie bardzo wzruszające, kiedy właśnie stoimy przy łóżku kogoś, kto, kto gaśnie i po prostu to się nie powtórzy. Te wszystkie dni, te wszystkie uderzenia serca, wszyscy ludzie, którzy, których spotykał na drodze, który, których przemieniał i ten moment właśnie na, na chwilę przed śmiercią. Każdy z nas będzie musiał przejść przez tę drogę. A, a spotkanie z hospicjum zawsze pokazuje nam, w którym momencie jestem i na ile jestem gotowy. Zadajemy też sobie takie pytania, czy w ogóle jest możliwe, nawet jeżeli przeżylibyśmy tutaj sto pięćdziesiąt dwieście lat, żeby w momencie, kiedy słyszę ostateczną diagnozę, powiedzieć wspaniale, w samą porę. I że chyba to byłby największy sukces człowieczeństwa, gdyby udało nam się dojść do takiego momentu spełnienia. Dzieci mają nieprawdopodobną lekkość. Tak jakby były lekkie jak piórko, jakby nic im nie ciążyło. I one ze śmiercią dużo płynniej sobie radzą. Tak jakby miały pewność, że życie się nie kończy, a my tę pewność na jakimś etapie rozwoju tracimy. Dlatego dzisiaj będziemy spotykać się z tą naszą apatią, z takim zgorzknieniem. Dla mnie to jest etap w środku, w środku nocy, kiedy już nie pamiętam momentu, w którym zrobiło się ciemno. Jakoś się urządziłem po ciemku i kompletnie perspektywa jakiegokolwiek świtu jest daleka. Starożytni Rzymianie, Hebrajczycy dzielą noc na straże. I chwilę przed tym gęstym mrokiem, yy, naprawdę kiedy robi się ciemno, my już totalnie jakby mamy takie znieczulenie. Uważamy, że tak jak jest, tak zawsze będzie. Yy, I nie wiemy, że po tym etapie jest tak zwane pianie kogutów. Czas rozliczeń.
I to jest właśnie ten moment, w którym ludzie doznają szoku, że to już, tak szybko. Jak to możliwe? Mam dopiero dziesięć, trzydzieści, osiemdziesiąt lat. Zawsze jest element szoku. A do tej pory, gdybyśmy mieli stanąć w prawdzie, czas przeciekał nam przez palce. I to spotkanie z hospicjum zawsze pokazuje nam, że obojętnie w którym momencie i w jakim miejscu na świecie jestem, wszyscy sprawiedliwie jesteśmy w tej samej sytuacji. Nie wiemy, co będzie jutro. A śmierć działa jak budzik. Takie właśnie przebudzenie w środku nocy. Bo jeżeli dziś miałbym spędzić ostatni dzień mojego życia, i to jest zadanie po tym naszym dzisiejszym spotkaniu, znowu wziąć kartkę papieru z tym pytaniem, co ja bym zrobił, gdybym wiedział, tak jakbym miał być projektantem, scenarzystą tego ostatniego dnia. Wiele słyszałam odpowiedzi na to pytanie i zazwyczaj są one naprawdę spektakularne, bo natychmiast zrobilibyśmy bardzo dużo rzeczy, do których do tej pory brakowało nam odwagi, a może fantazji. Ale zawsze na koniec każdy mówi, że właśnie wykonałby jeszcze ten jeden ruch. Zadzwonił, przeprosił, chociaż słowo przepraszam do tej pory gdzieś grzęzło w gardle i wyznał miłość. Już bez lęku przed odrzuceniem. I dzisiejszy bohater, który, który zawsze mnie wzrusza, i gdzieś powrót do świąt Bożego Narodzenia, to dla wielu z nas, wbrew pozorom, jest najtrudniejszy okres w roku, który próbuje odnawiać rany. To, to że jestem niekochany, nieprzyjęty, ten, te, teskno, tę tęsknotę w nas najgłębszą, żeby być przyjętym przez kogokolwiek właśnie takim, jakim jestem, połamanym, słabym. To jest najpiękniejsze doświadczenie miłości, kiedy odkrywam swoje serce, wszystkie miejsca, których się wstydzę, których nie akceptuję i ktoś, kto jest przede mną, przyjmuje mnie. Z całym tym spadkiem, z dobrodziejstwem inwentarza. Nie już wtedy, kiedy jest randka, zakładam najlepsze, najlepszą maskę, najlepszą wersją siebie, staram się być. Tylko właśnie w tym momencie, kiedy jestem totalnie słaby, totalnie ogołocony, bezradny i ktoś przyjmuje mnie. To jest nieprawdopodobne lekarstwo, uzdrowienie na wszystkie rany duszy. I życzę Wam, żeby każdy doświadczył tego momentu. Można to też zrobić na odległość. Nie trzeba mieć osoby z boku. To jest też często spotkanie z Bogiem, z siłą wyższą. I dzisiejszy bohater przybliży nas do tej tajemnicy. Uwierzysz, że cicha noc uratowała mi życie?
Uzależniłem się. Od kobiet, alkoholu. Lubiłem imprezy, towarzystwo. W domu miałem wszystko. Przykładna rodzina, starsza siostra, stypendium od podstawówki, najlepsza uczennica. Rodzice, nauczycielka i urzędnik. Milczące małżeństwo, ale za to bez kłótni. Układ idealny, nie wchodzili sobie w drogę. Na grę saksofonu od małego mnie zapisali. Grać lubiłem. Pamiętam mój pierwszy występ. Ręce się trzęsły. Kolendę zagrałem w kościele. Elegancki strój. Była babcia, ciotki, wujek z rzęda, a ze łzami w oczach, gdy skończyłem. Autentyk, wzruszył się. I nawet moja siora, zawsze najlepsza, w końcu w cieniu. To był mój wieczór. Niestety leniwy byłem i szybko się nudziłem. Na szczęście do szkoły muzycznej chodziłem. Dla dziewczyny, którą potem rzuciłem. Prawdziwy lovelas. Wyobraź sobie, jak wychodziłem na scenę. Zwłaszcza pamiętam w szkole średniej, przed świętami i zaczynałem na saksofonie. Cichą noc. Cicha noc, ja i mój saksofon. To była moc. I tyle pamiętam ze świąt, bo je głęboko w tyle miałem, kiedy dorastałem. Na, na Wigilii ziewałem z telefonem pod kolanem. Trawkę u góry w pokoju jarałem, by znieść to sztywniactwo. Wszystko inne było ciekawsze od rozmów nad barszczem. Mama prosiła mnie, bym zagrał. Głupi byłem. Choć raz. Odburknąłem coś tylko i tyle. Potem święta spędzałem daleko od domu rodzinnego. W cugu, pomiędzy światami. Upodliłem się do tego stopnia, że w wieku trzydziestu paru lat w obsikanych spodniach na ulicy alkohol mieszałem z dragami. Nie rozpoznałem tej śmiertelnie niebezpiecznej granicy pomiędzy zabawą a uzależnieniem. I zdechłbym pewnie jak pies na jakimś dworcu, gdyby nie mały romski chłopiec. Aż wstyd, bo Romów na ulicy mocno wyzywałem, poniżałem, nawet w bójki wdawałem. Za gorszy sort uznawałem. Rozumiesz, ja, wrak człowieka. Ledwo co szedłem, to było w grudniu. A on zmarznięty, w za dużej kurtce. Miał mniej więcej tyle lat, co ja kiedyś, gdy ubrałem frak na mój pierwszy koncert. Siedział nad kubeczkiem i na akordeonie, takim starym, zaczął grać. Cichą noc. Ja się zatrzymałem i na chwilę otrzeźwiałem. I się poryczałem. Ludzie się śmiali, kiedy mnie widzieli. Pijak, brudas, narkoman tak się nawalił, że ryczy. Takie komentarze słyszałem i ryczałem jeszcze bardziej.
Następnego dnia bez promili, cały w bólu, poszedłem do noclegowni. Od tamtego dnia rzuciłem ten syf, choć za późno. Nie dożyję pewnie kolejnych świąt, organizm zupełnie wyniszczyłem. Do rodziców boję się zadzwonić, do siostry też. Dowiedziałem się, że ma męża i dwie córeczki. Nie chcę, by musiała się mnie wstydzić. Za parę dni Wigilia. Nie grałem dawno. Nie wiem, czy sił mi starczy, ale zamierzam zagrać dla ludzi na oddziale. Jestem gotowy odejść z tego świata, ale ludzie tutaj nie przestają się szarpać. Chyba nie zmarnowali tak bardzo swojego życia jak ja i nie wiedzą, że, że czasem trzeba dotknąć dna, by spotkać miłość. Ja Bogu za tamtego cygańskiego dzieciaka dziękuję codziennie. I choć nie mam nikogo, święta rodzinne zmarnowałem dokładnie wszystkie, to na tegoroczne mam plan. Ze świętym Mikołajem to ustaliłem. Sporo tutaj na oddziale odwiedzin. Z moich obserwacji wynika, że dziewięćdziesiąt procent rodzin kłóci się. Wpada tu wściekła. A ja? Zagram moją cichą noc. Kolendę, która wgrała się w moje serce tak bardzo, że pewnego dnia wyciągnęła mnie z piekła.